Przyjdź, Duchu Święty, napełnij me serce miłością. Ulecz mnie skruchą, obdarz nadzieją Twoją, napełnij mądrość.
Duchu Święty, Duchu wierny, Ty nie opuszczasz tych, co Ciebie szukają, wołają do Ciebie, proszą Ojca i Syna o Ciebie. Nie płoszą Cię obłudą, niemądrymi myślami i nieprawością serca. Duchu Święty, udziel nam daru wytrwania przy Ojcu i Synu i przy Tobie, któryś jest ich miłością odwieczną. Napełniaj nas zawsze i wszędzie, o każdej porze i na każdym miejscu, pamięcią o bliskości Boga, o Jego tutaj obecności i wydaniem się woli Bożej, rozumieniem słowa i tchnienia Twojego i wolnością, której Ty nadajesz kierunek, ku prawdziwemu i czystemu dobru, ku jedynemu, który jest dobry, ku Bogu w Trójcy Świętej szczęśliwemu. Jemu chwała i cześć, uwielbienie i wdzięczność, posłuszeństwo i służba w mocy Twojej, Duchu Święty, Duchu wierności i wytrwania w czasie i wieczności. Amen. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Nam zaś objawił to Bóg przez Ducha. Duch przenika wszystko, nawet głębokości Boga samego. Módlmy się. Przybądź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości, abyśmy miłowali Boga całym sercem i otrzymali wieczne szczęście. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty otworzyłeś nam bramy życia wiecznego, wywyższając Chrystusa i zsyłając nam Ducha Świętego. Spraw, aby tak wielkie dary umocniły nasze oddanie się Tobie i pomnożyły naszą wiarę. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Królu Niebieski, Pocieszycielu, Duchu Prawdy, który wszędzie jesteś i wszystko wypełniasz, skarbnico wszelkiego dobra i dawco życia, przyjdź i zamieszkaj w nas i obmyj nas z wszelkiej nieczystości i zbaw, o dobry, dusze nasze.
Święty, napełnij me serce miłością. Ulecz mnie skruchą, obdarz nadzieją Twoją, napełnij mądrością.